Szanowny Panie Prezydencie, Państwo Prezydenci, Szanowna Rado Miasta, koleżanki, koledzy, Państwo, pracownicy Urzędu Miasta Lublin, Szanowni goście. Bardzo chciałbym w tym momencie podziękować za wybór, jaki został dokonany w dniu dzisiejszym. Wiem, że wiele z osób, które na mnie nie głosowało, mogło mieć ku temu powody w rozumiem. Dziękuję wszystkim tym, którzy na mnie nie głosowali. Dziękuję wszystkim tym, którzy na mnie głosowali. Właśnie w tym momencie zakończyłem swoją funkcję jako przewodniczącego Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Stałem się przewodniczącym Rady Miasta Lublin w dosłownym tego słowa znaczeniu. Chciałbym być przewodniczącym Rady dla Klubu Platformy Obywatelskiej i chcę być tym przewodniczącym. Tak samo dla radnych niezależnych, jak i dla swojego macierzystego Klubu Prawa i Sprawiedliwości. Pan przewodniczący Bryłowski był łaskaw, dziękując panu przewodniczącemu Krekerowi, użyć słowa dziękuję za sprawowanie władzy nad nami. Panie przewodniczący, szanowni koledzy, nie mam zamiaru sprawować władzy nad nikim. Jestem tutaj w roli służebnej wobec Rady, wobec mieszkańców i wobec prezydenta. Deklaruję wszelką pomoc, współpracę i porozumienie ponad wszelkimi podziałami. Panie prezydencie, zwracam się do pana, ponieważ okres jest, ostatni okres, jest dosyć szczególny, jeśli chodzi o współpracę i generalnie napięcia, jakie występują na styku ratusz, Rada Miasta. Panie prezydencie, to są ręce, które nie mają ze sobą oręża. Ja przychodzę pomóc panu prezydentowi. Chcę, żeby Rada Miasta mogła pomagać w wykonywaniu pańskich zadań, tak ważnych. Chciałbym, żeby zakończył się proces eskalacji. Uśmiechnął się pan. Mam nadzieję, że poprzez działania, które Rada Miasta będzie podejmowała, uzna pan te słowa za wartościowe. Bardzo bym sobie tego życzył. To w zasadzie tyle. Proszę mi wybaczyć, jestem w dosyć głębokim stresie. Na tym chciałem zakończyć. Dziękuję bardzo jeszcze raz za wybór.